Witam serdecznie. Dzisiaj będzie narracja. Po ostatnim filmie, kiedy to bardzo narzekaliście z tego tytułu, że są tylko napisy albo nic nie mówię. Dlatego postanowiłem, że tym razem też na filmie nic nie mówię, ale mówi do Was głos prosto z głośników, który przekazuje to, co robię. Zatem był do wykonania blat kuchenny, który tak się składa, że miał mieć szerokość chyba trzydzieści osiem centymetrów, a standardowo blat ma sześćdziesiąt. Dlatego trzeba było go przeciąć po długości. Tutaj akurat widzicie, jak się z tym męczę na raty, bo tam było trochę więcej niż listwa obejmuje. Dlatego też musiałem użyć super zagłębiarki Parkside'a i przeciąć to. Dlaczego używałem zagłębiarki Parkside'a? Ponieważ miałem tarczę założoną do drewna i tnie dość precyzyjnie, jeśli chodzi o kąt prosty. No i już udało się to właśnie uciąć. Tutaj jest następna scena. Zaznaczam y, finalny wymiar, który muszę zrobić blatu, z tym, że blat będzie zacinany pod kątem czterdziestu pięciu stopni, tak żeby blat, który przychodzi za chwilę w nogę, y, miał i była piękna linia przejścia, a nie taki schodek y, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Dlatego też tutaj już niestety użyłem się, y, użyłem trochę lepszego sprzętu. Wziąłem Festoola tylko dlatego, że od razu mam ustawione czterdzieści pięć stopni i mam pewność, że to czterdzieści pięć stopni jest, bo już używałem tego kilka razy. A w przypadku Parkside'a musiałbym troszeczkę się namotać, żeby te czterdzieści pięć stopni zrobić. A z natury jestem istotą leniwą, dlatego też zrobiłem od ręki całość Festoolem. Tutaj trochę Adrian mi pomaga, żeby to listwa się nie ruszała. O, zapomniałem o kablu, taki detal. No i dobra, jedziemy. Tnę na raz, albo nie tnę. Jeszcze ostatnia poprawka. A, bo ciąłem już stół. Troszeczkę niżej, bo to jest dwadzieścia osiem milimetrów, ale pod kątem czterdziestu pięciu stopni, zatem to jest dwadzieścia osiem milimetrów plus pierwiastek z dwóch, a pierwiastek z dwóch to jeden przecinek czterdzieści cztery. Jeszcze jakieś wspomaganie kątownikiem na wszelki wypadek. I lecimy z koksem.
Robię to wolno, z tego względu, że po pierwsze blat jest dębowy, tarczę mam do drewna, chyba dwadzieścia cztery zęby, ale i tak dom się niemiłosiernie pali, mimo że tarcza jest ostra. I nie wiem, a jak z kolei robię to szybko, to festool praktycznie staje. Wszystko zależy od klepki, jedne klepki są mięciutkie, drugie twarde jak cholera. W związku z tym stwierdziłem, że wybiorę jedną prędkość, która jest jakaś wolna, a i tak jak za chwilę zobaczycie, uwaga, tadadam, to i tak się wszystko spaliło. Niestety, taka jest natura cięcia drewna. No, w każdym razie pierwsze cięcie jest. Czas na drugie cięcie. Te drugie cięcie musi być zrobione no, praktycznie w tym samym miejscu, w którym się odcinało, po to, żeby było pięknie. Tak, tak, załamuję krawędź. Boże, co ja tu robię właściwie? No, sprawdzam, czy jest czterdzieści pięć stopni. Tak, było tam czterdzieści pięć stopni. Dobra, teraz ta trudniejsza część. Ponieważ całość się odcięła w tą stronę, o właśnie, to teraz muszę uciąć taki trójkącik, czyli praktycznie od zera, a najlepiej by było od zera ciąć kolejne czterdzieści pięć stopni. Tak, wszystko pięknie ustawiam. Mam nadzieję, że jest idealnie. Przykładam sobie jeszcze kątownik, co stwierdzam, jest głupim pomysłem. I ostatecznie z niego rezygnuję, ponieważ y, wprowadza błąd, bo okazało się, że to sam kątownik nie trzyma kąta. Przykładam zagłębiarkę. Wszystko jeszcze raz sprawdzam. Chwila emocji i właśnie w tym momencie padła mi bateria w aparacie i dlatego więcej nie zobaczycie. Zatem dalej używam zagłębiarki, odcinam czterdzieści pięć stopni. Okazuje się, że jest prawie idealnie. Wszystko pięknie. A następne, następnie biorę lamelownicę i lamelownicą robię wejście na lamelki dwudziestki, po to, żeby wszystko skleić na lamelki. No i jedyne, co mi się ostało z tego nagrania, z tej sesji, że tak powiem, to to, że mam jedno zdjęcie. I właśnie patrzycie na to zdjęcie.
W związku z tym, że postanowiliśmy troszeczkę przycebulić, całość łączymy jeszcze po długości, ponieważ noga była za krótka, nie dało się tego inaczej z blatu wyciąć. Postanowiliśmy z innego kawałka dociąć i całość mniej więcej w połowie jest klejona po długości. Jak widać, klepki idealnie się nie schodzą, no ale nic za to nie poradzimy. Takie są uroki klejonek. Całość sprawdzamy, może nie sprawdzamy pionu, a sprawdza, staramy się, żeby całość utrzymała jakąś płaszczyznę płaską, dlatego kilka poziomic, ściski. Całość dodatkowo za chwileczkę będziemy ściskać po całości z góry. I tak właśnie wygląda klejenie w tym momencie nogi, która jest za długa o kilka, chyba dwa czy trzy centymetry. Kleimy tak, żeby wszystko ładnie wyszło, a za chwilę już szlifowanie. Po sklejeniu pozostało wyszlifować całość. Lecimy według zaleceń producenta oleju, a producentem oleju w tym wypadku jest Festool. Także Adrian się wziął za szlifiereczkę. Leci. Jak widać, niestety łączenie jest widoczne. To jest wewnętrzna część, także nie jest aż tak źle. Z drugiej strony wyszło trochę lepiej, ale chyba nie wiem. O, o tutaj macie chwilę do zobaczenia i niestety więcej nie ma. Olej to jest olej Festoola Hard Surface, o ile się nie mylę, tak to się nazywa. Ten najmocniejszy do blatów kuchennych, po to, żeby blaty przetrwały rok, a nie pół. No jak widać, łączenie jest mocne i, i całość naprawdę fajnie się prezentuje. No poza tym, że to łączenie nogi niestety widać, ale niestety cena czyni cuda, tak mogę powiedzieć. Całość jest nakładana tym fajnym systemem do olejowania Festoola, a teraz już jest to polerowane tymi różnymi wkładkami Festoola. Najpierw zielona, potem druga warstwa oleju, a potem biała włóknina i całość pięknie się świeci jak psu jajca. Nie pozostało nic innego jak podziwiać, jak to jest zamontowane w kuchni.
Ale wcześniej trzeba było się zapakować do samochodu. Jak widać, całość yy, no jest troszeczkę niegabarytowa. Trzeba użyć dużego, duż, większego samochodu i możemy cisnąć do klienta. O, jeszcze szyna niczym miecz samuraja, zagłębiarka. Lecimy. A tutaj już widzicie, jak to się wszystko prezentuje na miejscu. Czyli cała kuchnia, wszystkie blaty są zaolejowane właśnie tym pięknym olejem. No i tu jest blatostolik z linią cięcia. Jak widać, no niestety nie musi być pięknie, żeby było idealnie. Czy nie musi być idealnie, żeby było pięknie, jakoś tak. Tak to się właśnie prezentuje. Dzięki za uwagę. Jeżeli trafiłeś tutaj przypadkiem i nie chcesz na przykład kupować zestawu Festoola do olejowania, to możesz na przykład obejrzeć film, jak to zrobić tańszym sposobem, klikając na ten film tutaj po lewej stronie ekranu. Ewentualnie, jeżeli coś, coś Cię zainteresowało i jesteś tu pierwszy raz, to zapraszam do subskrybowania. To chyba tyle z mojej strony. Pozdrawiam, cześć.